Niech mi pan powie, co Platforma ma do zaproponowania medykom, którzy teraz strajkują w Warszawie.
My przedstawiliśmy jakieś 3 miesiące temu kompleksowy plan, jeżeli chodzi o ochronę zdrowia w Polsce. No myślę, że najważniejsze jest to, żeby każdy rządzący, i wydaje się, że większość rządzących w Europie i na świecie to rozumie, niestety nie rozumieją tego polskie władze, że zdrowie jest czymś najważniejszym. I to nie jest tak, jak tylko sobie życzymy na święta, że zdrowia, zdrowia, jeszcze raz zdrowia, tylko przez okres pandemii jakby zobaczyliśmy, co jest naprawdę ważne i który element państwa jest skrajnie niedofinansowany. I to jest właśnie ochrona zdrowia.
Ale PiS w Polskim Ładzie obiecuje 7% PKB na zdrowie. To byłby skok bardzo duży.
Myślę, że
Platforma obiecywała 6% i 100 miliardów też dofinansowania służby zdrowia.
tak. Tak.
No ale medycy przyszli, mają białe miasteczko i mają żądania. Koszt tych żądań wedle Ministerstwa Zdrowia to jest ponad 100 miliardów złotych.
Mhm.
No to co, pan wysupła ze swojej kieszeni takie pieniądze?
Myślę, że po pierwsze nasi widzowie i my doskonale wiemy, jak kończą się obietnice PiSu. Myślę, że te 7% z Nowego Ładu będzie mniej więcej tam, gdzie milion elektrycznych samochodów, gdzie elektrownia w Ostrołęce.
Ale to wszystko jest PiS, ale co Platforma do zaproponowania tym medykom?
Ale ja tylko, tak, właśnie chciałbym do tego przejść, tylko najpierw jakby zadał pan pytanie w kontekście Nowego Ładu. Więc my wiemy, że te obietnice, które jakby padały, są po prostu nieprawdziwe, a jednocześnie wszyscy powinniśmy zmienić nasz obraz, jeżeli chodzi o myślenie o służbie zdrowia. My proponowaliśmy 3 miesiące temu, żeby radykalnie zwiększyć finansowanie, nawet rzeczywiście o 100 miliardów złotych w pierwszych 3 latach, po to, żeby zrobić taki, to się ładnie z angielska nazywa taki boost, takie turbo doładowanie polskiej ochrony zdrowia, po to, żeby wyprowadzić ją na...
Ale gdzie pan ma te 100 miliardów?
Mówiliśmy to i też pokazywaliśmy te wyliczenia.
Z Unii Europejskiej, tak?
Z Unii Europejskiej to jest element raczej na infrastrukturę i to nie są takie pieniądze. Zresztą gdyby negocjacje w sprawie wieloletnich ram finansowych potoczyły się lepiej, pewnie część tych pieniędzy by się znalazła. Ale dzisiaj mamy ogromną liczbę wydatków, no, kompletnie bzdurnych. Już nie wspomnę o kwestii telewizji polskiej, ale przede wszystkim dochody ze spółek.
Ale to jest rytualny zarzut, że oto PiS daje te 2 miliardy na media publiczne, ale wracam do tego pytania, bo Ministerstwo Zdrowia wylicza 105 miliardów już w przyszłym roku.
No właśnie chciałbym...
Nie w kolejnych latach to też będzie taka kwota.
Tak. Znaczy, po
Więc skąd takie gigantyczne pieniądze znaleźć?
pierwsze Ministerstwo Zdrowia jak zwykle w tej sprawie kłamie, dlatego że te postulaty medyków to jest raczej 30-40 miliardów rocznie. I to jest kwota, którą każdy rząd po pandemii, w której zmarło ponad 100 tysięcy ludzi ponadprogramowo, powinien znaleźć. Nie ma ważniejszej rzeczy. Co jest ważniejszego w tej chwili? Na co te pieniądze mają iść? Mamy kupić nowe czołgi od Amerykanów? No, bardzo ciekawy projekt, wszystko fajnie, tylko 100 tysięcy ludzi umarło. To już jakby wojnę mamy za sobą, a czwarta fala jest przed nami.
Ale gdyby